Siemanko, z tej strony The Noktees, a w dzisiejszym odcinku gramy sobie w bardzo, bardzo, bardzo creepy grę, na pewno bardzo creepy grę. Wierzę w to, że będzie gra creepy. A gra nazywa się The Ghost. Okej, i dzisiaj gramy w grę The Ghost.
Dobra, czekaj, teraz ja się muszę przywitać.
Dziwna fasmofobia taka.
Czekaj.
To jest ziomeczkowy 9.
Siemaneczko. Dobra. <laughs> Siema, ziomeczki. Dzisiaj gramy w grę o nazwie...
W mózgu mu byłem. Co my potrzebujemy, bo tam pisało...
Co można więcej powiedzieć? No, wiem.
O, potrzebujemy 4 koła, jedną baterię, jedno paliwo i jeden klucz.
Wiem, gdzie na pewno było koło.
Ale nie wiem, czy to jest nie randomowo przypadkiem, czy to nie jest.
Pewno.
To... Duch! Seba.
Siema!
Ej, bo on miał... Ej, bo to jest jakiś agresywny duch chyba.
Nie, bo on po prostu ten pojawił się. Zniknął.
No bo on się już pojawił. Ale to jest dopiero...
A to jest chyba ciągle ten sam duch.
A to nie, to są różne duchy. Tylko tu nie ma jak ten. No co? Co to było? Ej, bo mi serce biło. Seba.
Dziecko, nie to miś.
Ej, bo go słyszałem. Ja nie wiem, czy to nie przypadkiem nie będzie groźny duch. Ale mam apteczkę, jakby mnie walnęło.
Ale to przyciszę trochę.
Jakby mi zadało jakieś obrażenie, to mam apteczkę.
Darek, pomóż mi!
Co?
Gdzie ty jesteś? Mam koło.
I wiesz, lepiej chyba na kucku iść.
No ja się właśnie wiem. Ej, co to było?
Skrzypienie jakieś.
Ja jesteś.
Jest na sali gimnastycznej.
Słyszę go.
I też. Miałem bić serce przez chwilę. Fuck.
Idę to koło włożyć.
I otwieram kolejne drzwi. Nie no, błagam, muszę coś znaleźć dzisiaj.
Ja go słyszę.
Mam coś, mam klucz! Czerwony klucz. I apteczka chyba. Mam baterię! Mam klucz i baterię. Fuck. Co, bo ja ją chyba zdenerwowałem. Nie! Weszła!
Goni mnie!
Mnie też. Zabiła. Nie, widzowie, zginąłem. Widzę ją. Jak coś, to jest jakaś stara baba w ogóle.
Widziałem.
Co jest?
Gdzie ona jest?
No, ona idzie właśnie do jakiegoś pokoju. Ona może otwierać drzwi. Zabiła cię?
O kurde, trochę za głośno krzyczę.
Bo ja nie wiem, gdzie ona jest. Widzę ją. To ona pułapkę zastały, to jest jakaś babcia Granny. O, skończył się atak. Ej, ale ona pułapkę dała jak babcia Granny. To jest taka sama pułapka. To robimy nową grę?
Czekaj.
To wychodzimy i robimy nową grę. A, ej, co jest? Tego nie było tu wcześniej.
Właśnie tu się jakoś zmienia w ogóle ta mapa.
Nie, no ta sama, widzisz?
Nie, bo tu były drzwi.
No co jest? Mam apteczkę, mam coś, mam coś.
Tak to się zmienia.
Jest, co to klucz i bateria w jednym.
Ej, bo to się zmienia, serio. Bo te drzwi dopiero co były zamknięte na niebieski klucz.
Ej, to...
Idź to do samochodu odłóż.
Wiem, otworzyłem właśnie, mamy już... Zostało nam tylko 4 koła, paliwo jedno i klucze jeden. Dobra, widzowie.
Dobra, widzowie. Wchodzimy.
Patrz, mam czerwony klucz. Nie, musimy delikatnie chodzić, bo nas słyszy. Ej, to coś mi się wydaje, że będzie z tego seria Seba.
Mi też.
Ej, ale fajna gra. Co nie?
No, czy ja jestem jakiś łazience w ogóle? Pomóż mi!
Jak?
Nie wiem.
Widzowie. Przyszłeś?
Tak.
To git.
A odłożyłeś już wszystko do auta?
Ta, mam, tylko miałem paliwo. No, nie, baterię miałem tylko to.
Wiecie, masz klucz jeszcze. Siema.
Gdzie ty jesteś? Miałem czerwony klucz.
Tutaj możemy wziąć sobie to.
Toalety.
Dobra, opona.
Ja mam tytuł. Granny jako duch.
Dobra.
No. O, jest coś, jakaś kartka. Bo kartki nie mogę wziąć. Bo anoczme. Co to jest?
Gdzie są drzwi? O.
Nie wiem. O, siema. Jak w ogóle wyglądasz w tej grze?
Też jakoś tak dziwnie.
Ale nie... No to zielony klucz, ale nikt nie ma zielonego klucza. Właśnie mnie jeszcze nie goniła ani razu.
Zniknęło.
Ale ona jest w twoim tempie? W sensie, że porusza się jak ty podobnie?
Trochę jeszcze wolniejsza.
Wolniejsza? A to easy. Jeszcze schowam się w pokoju i mnie zdążyła zabić. Była w stanie mnie zabić.
Okej, Mam jakieś nieotwarte drzwi.
A tu nic nie ma. Jest czerwony klucz!
Zamek wytrychem!
No. Co? Ale że kluczem, że kluczem.
A ja mam wytrych.
Co? Serio?
Mhm.
Ej, coś mi się świeci. Widzę chyba, gdzie jest jeden item. Mam! Paliwo! Ej, mam paliwo.
My tą grę zaraz przyjdziemy normalnie.
Tylko proszę, żeby to nie było po drodze jej. Fuck! Nie, ona jest blisko, Seba.
Co ona cię goni?
Nie goni, ale słyszę ją.
Gdzie jest coś?
Ej, bo szukam auta.
Ja mam wytrych.
Tu gdzieś się... Dobra, mam.
Masz auto?
Chyba. Nie, nie mam. Gdzie było auto?
Ja nie wiem. Ja mam taki sam podobny korytarz i tutaj nie ma auta.
No co jest?
Widzicie, widzowie, tutaj nie ma.
Proszę, żeby jej nie było.
Czy no to jest jakiś ślepy zaułek normalnie.
Ej, bo tutaj nigdzie nie ma. Ej, no halo. Ej, bo to jest najgorsze, bo to trzeba zapamiętać chyba.
Tak, poczekaj, tu jest garaż 3, garaż...
Ej, a masz łom czy coś?
Ja mam tylko wytrych.
No to jest tam w jakimś pomieszczeniu w ogóle głupim. Jest auto, dobra. Stało nam, czekaj. Gdzie mam to paliwo o tutaj. Stało nam 4 koła i jeden klucz. Siema. Tu jest auto. Uważaj. Ogoni cię! No nie!
Romuald!
Help! Goni mnie!
Romuald, kaczka!
Goni mnie!
Kaczka, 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 kaczka.
Czekaj, wokół tego, wokół, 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 wokół.
Kaczka, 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 kaczka.
Dobra, już mnie nie goni. O, tu mam coś jest, nie otworzyliśmy tych szafek. Nic nie ma. Ale będzie z tego kozak seria. Już mi się ta gra podoba.
No tak nagramy do 15 minut, 16.
Nie no, musimy przejść tą grę na jednym odcinku.
Na jednym odcinku przecież tego nie przejdziemy.
No ale, no, nie no, bo stało nam jeszcze... No, ja chcę do końca grać grę, jak już umieramy, to umieramy. Nie ma 16 minut, ja nigdy nie nagrywałem tak, że do 16. Ja zawsze nagrywałem do końca. A jako że nagrywam na dwa kanały, to możemy do końca nagrać. No tu jest kurde niebieski klucz potrzebny, ale gdzie jest ten niebieski klucz? Zielony klucz. Ona tu jest blisko. Fuck! Zlagowało mnie aż. Goni mnie.
Oficjalnie rezygnuję z tego challenge'u. Nie chcę przechodzić przez takie coś.
Okej, mam jakąś nowy pokój, jakiś mega duży pokój. Jakąś stołówkę.
Fuck, ale...
Nową.
Ej, coś słyszę. Coś dziwnego. Co? Gonicie? Mam klucz!
Zabiła mnie.
No nie. To możemy się oglądać. Niebieski klucz! Ej, gdzie był potrzebny niebieski klucz? Ej, to oglądaj mnie i patrz, gdzie ona idzie. Fuck. Słyszałem.
Gdzie jesteś?
Właśnie nie wiem, w jakiejś zadupie, nie wiem, gdzie ja jestem kompletnie. Ej, no, co jest? A tutaj są drzwi.
Czy ja mogę normalnie otwierać
Fuck!
Ej, ja mogę normalnie wszystko otwierać i zamykać.
Jest! Nie zobaczyła mnie chyba. Ale fart.
Ej, słyszysz? Mogę wszystko normalnie otwierać i zamykać.
Aha. Ej, nie zobaczyła mnie, ale fart. Ej, no, to coś musi być.
O, widzę ją.
Ej, nie gadaj, że to nie będzie. Ej, nie gadaj, że tu nic nie będzie. No nie. To jest jakiś... No to butek bym potrzebował chyba. Bo tu nic nie ma. Bo tu stracilibyśmy wiele. Ej, ale...
Dobra, widzowie, na razie tutaj nic nie ma.
Co to było? Może coś po drodze przegapiliśmy. Nie wiem, może coś po drodze przegapiliśmy. Ej, gdzie ona jest? Nie wiem, ale uciekam.
Tu jest piwnica!
Gdzie? Daleko. Czekaj. Bo ja... Ej, szkoda, że tu sprintu nie ma.
Jarek, gdzie jesteś?
Wytrych. O, tu zginąłeś. Ej, mogę cię jakoś uratować? Chyba nie.
Czy ja zaraz... Widzisz ją?
Nie, nie widzę, ale słyszę. Widzę ją.
Gdzie jesteś?
Właśnie przyszedłem obok niej. No i w pułapkę nadepnąłem. A, to był ghost event. Bo nic mi nie zrobiła.
Gdzie jesteś? W którą pułapkę wdepnąłeś?
Ej, bo jak w graniu to jest to samo. Żeby się z niej uwolnić.
Jarek.
Krzyżówka, pokój, gdzie jesteś?
Ja jestem korytarz.
Jaki korytarz?
Bez żadnej jedynki. Po prostu zwykły korytarz.
Korytarz.
Koło ordynacyjny pokój i ordynacyjny pokój 2.
Operacyjny pokój.
Ordynacyjny.
O, widzę, ale jestem daleko od ciebie. Okej. I idę prosto i prosto mam... Fuck!
Escape wszystko włączyłem. Goni mnie. Chyba mnie goni. Albo mnie...
Okej, dobra, teraz kręć tu, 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 tu. Nie w tą, nie w tą, tu.
Gdzie? W tą?
Dobrze, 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 no, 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 chodź, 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 chodź. Dalej prosto, prosto, prosto. I teraz tutaj w lewo. Tu, no, no prosto jeszcze, jeszcze kawałek prosto. I tu.
O kurde. O kurczaki, widzowie. Co to jest? Kostnica! Kran. Nożyczki, nożyczki.
Masz nożyczki?
Nie, a nie mogę ich wziąć. Ej, ale w tym miejscu, w tych pomieszczeniach jeszcze nie byłem.
Dobra.
Fuck.
Tu nic nie ma.
Krzesło wywalone. Ona jest blisko.
Siła.
O, widzę ją. Okej, to był ghost event. Już jej nie ma.
Jest.
A to jej nie widzę jako osoba.
Biegnie za tobą.
Co?
Tu masz przejście.
Koło, chyba coś kopnąłem.
Goniła cię.
Koło, koło jest. Fuck, mam koło.
O, tutaj jest.
Ona to była.
To wiem.
Jest. Tam jest, idzie. To jest gdzie mam iść?
No, musiałbyś iść tutaj się prosto.
Ale on tam jest.
No właśnie wiem. Tam jest. Okej, weszło do jakiegoś pokoju. Czekaj, zamknij drzwi. Zamknij.
Nie no. Idę prosto cały czas. On tu jest blisko. Goni mnie.
Tutaj jest.
Gdzie mam iść? Prosto?
Tak. Dobra, już nie goni.
Goni mnie jeszcze, słyszę.
No, ona chodzi tylko.
Gdzie teraz mam iść?
To może być to, nie wiem, garaż 3 albo 2. Dobra, czekaj, no idź, idź, uważaj, bo tam goni cię, goni cię, goni cię.
<laughs> Ej, 15 expa dostałem.
Dobra, serii.
Czekaj, co można zrobić za expa? Odblokować 7... Co? Mogę 100 za 75 odblokować. Dobra, ta gra jest cięższa niż myślałem. Jak wam się odcinek spodobał, dajcie łapkę w górę, subskrypcję. A my widzimy się w kolejnym filmie. Zobaczymy, jakiej gry następnym razem. Cześć.